Mrówki kolejno odlicz to gra edukacyjna wspierająca naukę liczenia. Gracze na zmianę odkrywają kafelki, zapamiętują ich położenie, a z odkrytych przez siebie cyfr układają proste działania matematyczne. Gra składa się z czterdziestu pięciu kafelków z liczbami od jednego do dwudziestu. W prostym wariancie gry, który zaprezentujemy w tej instrukcji, skorzystamy jedynie z płytek o wartościach od jednego do dziesięciu. Reszta nie będzie nam teraz potrzebna. Odwrócone i pomieszane kafelki układamy w kwadrat o rozmiarze pięć na pięć płytek. Wszystkie kafelki odwrócone są w tę samą stronę. Gracz rozpoczynający rozgrywkę odkrywa trzy kafle. Jego celem jest znalezienie takiej kombinacji, która pozwoli na stworzenie prostego działania matematycznego w postaci dodawania lub odejmowania. Jeśli z odwróconych płytek nie da się zbudować poprawnego działania, gracz zakrywa obrazki, a kolejka przechodzi na następnego gracza. Podczas swojej tury kolejny z graczy odkrywa trzy kafle. Jeśli potrzebuje, może również ponownie odwrócić kafelek odkryty wcześniej przez przeciwnika. Z odkrytych kafelków jeden, sześć oraz siedem możemy wykonać dodawanie w postaci jeden plus sześć równa się siedem lub odejmowanie, na przykład siedem minus sześć równa się jeden. Przy układaniu działania nie ma znaczenia kolejność odkrytych kafelków. Jeżeli zbudowane przez gracza działanie jest poprawne, to zabiera on dla siebie kafelek o najwyższej wartości. Pozostałe płytki zostają zakryte, a kolejka przechodzi do następnego gracza. Zebrane przez siebie kafelki układacie cyfrą do góry, aby każdy z graczy widział, których wartości nie ma już w grze. Wygraną określa ilość zdobytych płytek. W przypadku dwójki graczy potrzeba ich aż jedenaście, przy grze trzyosobowej wystarczy już tylko osiem, a przy czwórce graczy sześć. Trudniejsze warianty gry opisane są w instrukcji, którą znajdziecie w pudełku. Miłej zabawy!